No i teraz się da boty.
Dencior. 50 złotych. Zrobisz promo TikToka mojego Wikoluki.
Tak, zaraz ci zrobię, dzięki za 50 zł, zaraz ci zrobię. Robimy bitwę z botem, widzowie, niestety.
Szymik. 5 złotych. Siemka, miłego wieczoru.
Znaczy nie, że dzięki za 5 zł za miłego wieczoru, dzięki szefie, jesteś najlepszy. Tusk nie sprzedał Polski, zaraz będziecie na policję zgłoszeni, to wam od razu to mówię. Dobra, pierwsza bitewka za 15 tysięcy, na razie przejebujemy. Na razie przejebujemy. Bot sobie wydropił kosę za 6 tysięcy. O, Fire Serpencik. 10 tysięcy on kosztuje. Ale i tak przegrywam cały czas. Hot Rod. Ale te bitwy oddają.
Marek Jówko.
Wygram to, błagam.
3 złote.
Błagam.
Robalini, ty śmieciu, z tej strony Marek Jówko.
Błagam.
Walka jednak jest, więc widzimy się na dwie konferencji, szmato ty.
Wygrałem.
Tusk sprzedał Polskę, a ty go bronisz, szyku.
Wygrałem. Wygrałem. Masz bana, typie, wypierdalasz. S. 32 tysiące wygrałem z powrotem, odrobiłem się. Zaczynałem live'a, to miałem 36 tysięcy, teraz mam 51 tysięcy, łatwo. Wysyłam wam linka, odbierzcie sobie skrzynkę darmową, może też wam tak będzie oddawać.
Pedofil.